Rozdział 8. Sztynorcka ruina, siedziba Ribbentropa, wygibasy przed pałacem, zawód miłosny, wyspa Gilma, chrzest żeglarski, zemsta Ryżego. Za mostem przejechaliśmy tylko kilkaset metrów i już minęliśmy tabliczkę z napisem Sztynort Wielki. Po lewej stronie mijaliśmy keję zapełnioną jachtami, a z knajpy, koło której przejeżdżaliśmy, już dobiegały charakterystyczne głosy. Skręciłem w prawo i zatrzymaliśmy się przy zabudowaniach dawnego sztynorckiego folwarku. Zosia wzięła aparat i poszliśmy w stronę pałacu. To przecież ruina! Zosia niemal krzyknęła. Faktycznie, budynek prezentował się więcej niż marnie. Tynk odpadał, okna na parterze były zabite dechami. Gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, to wszędzie widać było napisy „Obiekt grozi zawaleniem”. Mimo to pałac prezentował się pięknie. Zamknąwszy na chwilę oczy, można było sobie wyobrazić, że niegdyś były tutaj zadbane klomby, brukowana droga, którą przyjeżdżali goście i gospodarze wyjeżdżali na przechadzki po włościach. Przed frontonem budynku stały słupy w kształcie luf armatnich, odwróconych wylotami ku ziemi i opatrzonych herbami rodowymi właścicieli. W sumie nieciekawa okolica, mruknęła Zosia, rozglądając się na boki. Po pierwsze, powiem ci, że za każdym razem jak tu jestem, zawsze mam tutaj wspaniałą, słoneczną pogodę. Po drugie, biskup warmiński Ignacy Krasicki, odwiedzając kiedyś rezydującego tutaj hrabiego Heinricha Lendorfa, powiedział znamienne słowa. Kto ma Sztynort, ten posiada Mazury. No fakt, pałac stoi w połowie drogi między Węgorzewem a Giżyckiem. Tędy prowadzi jedyny przesmyk z południowej strony Wielkich Jezior na północną, powiedziała Zosia, patrząc na mapę. Już w 1422 roku do tej głuszy nad jeziorami przybyli Krzyżacy. Potem osiedli tutaj Lendorfowie. W 1600 roku wybudowali pałac, który w 1656 roku złupili Tatarzy. Hrabina Marianna Lendorf, ówczesna właścicielka, została porwana w jasyr i skończyła żywot jako niewolnica jakiegoś kupca z Konstantynopola. W latach 1689-1691 zamek przebudowano na barokowy pałacyk. Jeszcze przed wojną można tu było zobaczyć wiele stylowych mebli i piękne zbiory numizmatyczne. Na ścianach parterowych pokoi wymalowano podobno wspaniałe sceny biblijne. Wierzyć się nie chce, rzekła Zosia i pokręciła głową. Rzecz jasna, po 1945 roku zbiory i wyposażenie pałacu rozszabrowano. Budynek od tej pory przechodzi niezasłużoną gehennę. Każdy nowy właściciel ma ambitne plany zrobienia tu hotelu. Na pomysłach się kończy. Zapominają o starym polskim powiedzeniu. Mierz siły na zamiary.
Miałam na myśli to, że nie chce mi się wierzyć, żeby w takim pałacu znajdowała się siedziba niemieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Za mało tu miejsca, stwierdziła Zosia. Joachim von Ribbentrop, odpowiedziałem, przybył do Prus za Hitlerem, który osiadł w Gierłoży. Na swoją kwaterę Ribbentrop wybrał sobie pałac w Sztynorcie, oddalony od Gierłoży o 20 kilometrów. Heinrich von Lendorf, właściciel majątku, otrzymał prawo do mieszkania w jednym ze skrzydeł. Ribbentrop wprowadził się tutaj na początku lipca 1941 roku, kiedy niemiecka ofensywa w ZSRR nabierała tempa. Chyba uciekł tutaj przed pracą. Myślę, że w takiej sytuacji prawdziwy minister spraw zagranicznych powinien pilnować kwestii dyplomatycznych. Zosia wzięła się za wygłaszanie dłuższego monologu. Ja bym na jego miejscu została w Berlinie, gdzie były ambasady i można było spokojnie debatować z dyplomatami różnych państw. Wyjazd tutaj był pozbawiony sensu. Pamiętaj, że w III Rzeszy o ważnych rzeczach Hitler decydował osobiście. Ribbentrop, jak każdy wysoki rangą działacz partii, starał się być jak najbliżej swego przywódcy i pilnować swych partyjnych interesów. Powiem ci jeszcze, że przywiózł tutaj sobie kilka wagonów wina, ozdobne meble z niemieckiej ambasady w Warszawie, kucharzy, ordynansów i osobistą sekretarkę Margaretę Blank oraz silną ochronę. Resztę pracowników umieszczono w hotelu dla sportowców nad jeziorem Święcajty, zbudowanym z myślą o dobrym ich przygotowaniu do olimpiady w Berlinie w 1936 roku. Znaczna odległość między hotelem a Sztynortem doprowadzała do chaosu. Ribbentrop wyjeżdżał ze Sztynortu tylko dwa razy. Na 3 miesiące na Ukrainę, gdy Hitler przeniósł się do Winnicy, i na 5 miesięcy do Bawarii. Dyplomaci na przyjęcie przez Ribbentropa czekali długie tygodnie. I tutaj Below mógł ukryć swoje skrzynki? Zapytała Zosia. Pewnie, że mógł. Obaj z kuzynem mogli się przecież tutaj spotykać. Pamiętasz słowa o paszczy lwa? Otóż porucznik Heinrich von Lendorf był członkiem grupy spiskowców. W latach 1941-1942 był adiutantem feldmarszałka Fedora von Bocka, dowódcy grupy Armii Środek, potem łącznikiem między von Treskowem, o którym mówiłem ci przy okazji operacji Błysk, a von Stauffenbergiem. W dniach poprzedzających zamach w lipcu 1944 roku kontaktował się z dowódcą Okręgu Wojskowego nr 1 w Królewcu, generałem Tadenem. Na wieść o nieudanym zamachu wrócił do Sztynortu. Następnego dnia przed pałac zajechał samochód gestapo. Na jego widok hrabia uciekł oknem. Nie udała się pogoń za nim z użyciem psów. I to na takim terenie? Nafaszerowanym kwaterami, patrolami? Zosia pytała z niedowierzaniem.
To był jego majątek, znał tutaj każdy skrawek ziemi. Zgłosił się do gestapo, bojąc się, że aresztują członków jego rodziny. W drodze do Berlina znowu uciekł, ale został pochwycony, osądzony i stracony 4 września 1944 roku. Jak myślisz, czy zamachowcy nie mogli wykorzystać go do ukrycia ważnych dla nich dokumentów właśnie w Sztynorcie, pod nosem Ribbentropa, u człowieka, który gościł taką figurę? Tak, ale myślę, że oficerowie bezpieczniej czuli się na terenie swojej kwatery w Mamerkach, Zosia odpowiedziała po namyśle. Tak rozmawiając, spacerowaliśmy po resztkach parku pałacowego. Pilnie rozglądałem się za miejscem, które można określić mianem pomiędzy żelazem a kamieniem. Znowu stanęliśmy przed frontonem pałacu. Zosia przyglądała się metalowym słupom z herbami. Masz nosa, powiedziałem do niej i pobiegłem do samochodu. Brukowany podjazd i słupy pasowały do opisu z wiersza. Jednak zatrzymałem się i wróciłem do dziewczyny. Wujek to ma odloty. Najpierw biegnie do bryki i nagle wraca. Powitała mnie Zosia, nieco osłupiała moim zachowaniem. Popatrz, mamy bruk, mamy metalowe słupki. Pasuje? To co, będziemy ryć? Zapytała. Nie, ale przyjrzymy się uważnie, czy nie ma tutaj miejsca wskazującego na kryjówkę. Z nosami prawie przy samej ziemi spędziliśmy pół godziny. Gdy się wyprostowaliśmy, tylko jęknęliśmy, a w kręgosłupach nam zatrzeszczało. Na skwerku stała grupa turystów, pilnie nam się przyglądająca. Państwo są artystami ulicznymi? Zapytał pan, na którego brzuchu spoczywał markowy aparat fotograficzny. Ci państwo szukają skarbów, odpowiedziała pociecha turysty. Chłopak już teraz zapowiadał się na naukowca. W słońcu błyszczały wielkie okulary, a czapka z daszkiem była starannie założona. Na białych adidasach nie widać było nawet drobiny kurzu. Cicho, docent, krzyknęła jego siostra. Ludzie ćwiczą, aktywnie spędzają czas, a nie tak jak my, tylko wszędzie jeździmy samochodem, bo tata dumny jest z nowej limuzyny. Poczułem się głupio. Widziałem, że Zosia o mało nie pęknie ze śmiechu. Ukłoniłem się tęgiemu panu, przedstawiłem, pokazałem legitymację i wyjaśniłem, że robimy ekspertyzę dotyczącą stanu pałacu. Po czym z dumnie podniesioną głową pomaszerowałem do Rosynanta. Czym prędzej wyjechaliśmy ze Sztynortu. Przez Kamionek, Radzieję i Pilwę dojechaliśmy do Doby. Po drodze, zresztą fatalnej, mijaliśmy znaki jakiegoś szlaku rowerowego. Kto poprowadził szlak po takim bruku? Zosia nie mogła ukryć swojego zdziwienia. Faktycznie, gdyby nie doskonałe resory Rosynanta, to jazda samochodem byłaby udręką. Ze współczuciem myślałem o nieświadomych niczego turystach, którzy uwierzyli w możliwość miłej przejażdżki tą trasą. We wsi Doba zameldowaliśmy się późnym popołudniem. Podjechaliśmy w pobliże kościoła. 50 metrów od brzegu widzieliśmy wyspę Gilmę i przycumowane do niej jachty harcerzy z drużyny Jacka. Z daleka widzieliśmy typową obozową krzątaninę. W pewnym momencie zauważył nas Sarmata, pomachał ręką i zawołał Jacka. Chłopak napompował ponton i podpłynął do nas.
Dobrze, że jesteście, powiedział od razu. Opanowaliśmy całą wyspę i dziś robimy chrzest żeglarski. Wujek będzie mógł nam opowiedzieć o swoich przygodach, bo koledzy czasami mi nie wierzą. Poczekaj, weźmiemy z samochodu nasze rzeczy, powiedziałem. Zamiast Zosi poszedł ze mną Jacek. I co się dzieje? Dopytywał się po drodze. Jeździmy tu i tam, po prostu nudy, żadnych pościgów i strzelanin, droczyłem się z nim. Jesteście na tropie? Jak tam twoja miłość? Odbiłem pałeczkę. Chłopak od razu zmienił wyraz twarzy. Uszy stały się czerwone. Kobiety zmienne są, enigmatycznie odpowiedział. O nic więcej nie pytałem. Przeczuwałem, że druhna Jacka zmieniła obiekt zainteresowań. Czułem, że dzisiejszy chrzest będzie szczególnie ciężkim przeżyciem dla tej harcerki i jej nowego amanta. Po 15 minutach byliśmy na Gilmie. Wyspa była kiedyś połączona z lądem wąską groblą. Do 1634 roku stały tam ruiny zamku. Jedni badacze uważali, że krzyżackiego, inni, że pruskiego księcia Galindów i Zegupsa. Przed wojną znajdowano tam różne elementy średniowiecznej broni. Obecnie wyspa przypomina kwadrat. W jej zachodniej części w gorące dni jest jak w buszu. Rosną tam wysokie drzewa, które zatrzymują masy wilgoci parujące z ziemi. Idzie się więc przez wysokie paprocie wąską ścieżką wydeptaną przez turystów. We wschodniej części znajduje się niewielki pagórek. Stoją na nim jakieś ruiny, które przypominają swoim kształtem modne kiedyś świątynie Dumania, gdzie damy ukryte w cieniu parasolek czytały książki lub listy od wielbicieli. Mury zostały już kompletnie rozkute przez różnych domorosłych poszukiwaczy skarbów. Sarmata przywitał mnie serdecznie. Cieszę się, że pana widzę, powiedział, zapraszając na swój jacht. Siedliśmy i zapaliliśmy fajeczki. Pan zostanie z nami na dłużej? Zapytał gospodarz. Spojrzałem na niego pytająco. Boję się trochę o Jacka. Przejął się tą panienką, mruknął instruktor, wypuszczając wielki kłąb dymu. Nie zrobi chyba żadnego głupstwa, powiedziałem. Wiem, ale te romanse doprowadziły do tego, że musieliśmy mieszać załogi, które już się poustawiały na swoich łajbach. A która to panna sieje takie spustoszenie w męskich sercach? Zapytałem. Tamta blondynka, Sarmata wskazał ruchem głowy. Po obozowisku kręciła się blondynka o prawie białych włosach. Krótkie szorty i bluzeczka opinały jak trzeba wszystko to, czym młoda kobieta chciała drażnić i kusić kolegów. Przypominała amerykańską gwiazdę Pamelę Anderson. Widać było, że pozostałe dziewczyny patrzą na towarzyszące blond piękności zainteresowanie z lekką zazdrością przemieszaną z ironicznymi spojrzeniami. Byłej miłości Jacka towarzyszyła trochę inna dziewczyna, która słała wszystkim chłopcom zalotne spojrzenia.
A ta druga? Dopytywałem się. Nie zauważył pan, że dziewczyny zawsze chodzą parami? Tej pięknej towarzyszy taka, która ma mniej adoratorów, odpowiedział Sarmata, przyjmując łobuzerski wyraz twarzy. Ta ładna myśli, że wygląda przy koleżance jeszcze ładniej. Ta druga chce schwytać trochę blasku spadającego na tę pierwszą. Parsknąłem rozbawiony i musiałem przyznać, że Sarmata miał w dużej mierze rację. Zapraszam na chrzest, powiedział Sarmata wstając i schodząc na brzeg. Przyjdę z pewnością zobaczyć zemstę Romea. Słyszał już wujek? Podbiegła do mnie Zosia. No, o tej panience i Jacku. Z detalami. Poszedłem na jacht Jacka. Chłopak siedział pod masztem i obserwował przygotowania do chrztu. Co tak siedzisz i nic nie robisz? Zapytałem. Nie martw się, pocieszała go Zosia. Czepiacie się. Siedzę i patrzę. Na kursie na instruktorów mówili, że trzeba obserwować swoich podwładnych i patrzeć, czy nie przychodzą im do głowy różne głupoty, odpowiedział Jacek. Mówisz jak stary nauczyciel, a jedyną twoją przewagą jest to, że wcześniej niż oni zrobiłeś patent żeglarski, powiedziałem. E tam, mruknął. Co mam robić? Podrywać jakąś inną? Zosia tylko się uśmiechnęła. Na mój gust żadna nie będzie chciała znosić twoich amorów, myśląc, że chcesz swojej byłej zrobić na złość. Doradzałem, bojąc się, czy za bardzo się nie ośmieszam. Nic nie planuj, a wyjdzie najlepiej. Nagle rozległ się przeciągły świst prawdziwego gwizdka bosmańskiego. Wszyscy poszliśmy na brzeg. Tam, na składanym krzesełku, siedział Sarmata przebrany za Neptuna. Wokół kręciła się horda diabłów. Do nich dołączył Jacek, który dzierżył w dłoni wyjęty nie wiem skąd pęk pokrzyw. Najpierw odczytano specjalny edykt i zapytano, czy są tacy, którzy rezygnują z wstąpienia w szeregi braci żeglarskiej. Oczywiście tchórzy nie było. Pierwszym zadaniem było zebranie przez nich szyszek. Kto nie przyniósł do obozu 5, ten miał przejść specjalne tortury. Znalezienie szyszek na Gilmie jest trudne, bo rośnie tam zaledwie kilka drzew iglastych i to w dodatku marnych. Nikt nie miał nawet 2 szyszek. Prawdziwe wilki morskie muszą poznać smak słonej wody, zagrzmiał w tym momencie Neptun. Zaczęło się więc picie solidnie posolonej wody. Kuk okrętowy nie zawsze ma humor i dobrze ugotuje, więc przygotujcie się na egzotyczne smaki, zapowiadał Krypka przebrany za diabła. Poczęstowano nowicjuszy specjalną miksturą sporządzoną według tradycyjnego przepisu. Pieprz, musztarda, ketchup, sok z cytryny, surowe jajka. Diabły wysmarowały wszystkich węglem drzewnym, goliły twarze pagajami. Kulminacją był tunel śmierci. Paliki wbite w ziemię w dwóch rzędach i sznurek tworzyły szkielet, na którym ułożono pokrzywy. Był tak niski, że można się nim było tylko czołgać. Jego dno wyłożone było warstwą świeżego błota. Chrzczeni mieli dwa wyjścia. Mogli czołgać się po błocie i trochę pokłuć o zmoczone pokrzywy na dnie i bokach, albo też iść na czworakach, szorując plecami po kłujących roślinach rozłożonych na wierzchu tunelu. Nie dziwi więc, że ze środka dobiegały jęki i westchnienia.
Potem adepci sztuki żeglarskiej stawali przed obliczem Neptuna. Składali uroczystą przysięgę i otrzymywali żeglarskie imię. Na koniec wychodzili na rufę jachtu Sarmaty, gdzie musieli wystawić końcówkę pleców do porządnego uderzenia wiosłem. Drewniany pagaj trzymał Jacek. Blond piękność, która otrzymała ksywę Binduga, wykonała po Jackowym uderzeniu piękne salto i wyjątkowo długi lot do wody. Widziałem, że przy tym uderzeniu diabeł ratownik był szczególnie czujny. Podobny los spotkał konkurenta Jacka do serca blondynki. Tak oto wyglądała zemsta naszego Romea. Na koniec odbyła się wspólna kąpiel w jeziorze i rozpalono maleńkie ognisko. Chyba teraz może pan opowiedzieć o swoich przygodach, poprosił Sarmata, gdy zapadło milczenie. Opowiedziałem więc, a Jacek i Zosia uzupełniali, trochę koloryzując. Powiedziałem też o tym, co mnie sprowadza w te okolice. Chciałem prosić was o pomoc w poszukiwaniach. Pływacie po jeziorach, rozmawiacie z mieszkającymi tutaj ludźmi. Może przypadkiem czegoś się dowiecie. Po prostu przypłyniemy do Mamerek, przeszukamy tę kwaterę i wtedy pomyślimy, co robić dalej, powiedział Sarmata. Zgadzam się z teorią, że papiery, jeżeli jeszcze istnieją, są właśnie tam. Oficerowie nie mieli czasu, żeby je dobrze ukryć. Ten Below też nie miał czasu, działał przecież tam, gdzie niemile widziano by hitlerowskiego kapusia. Schował to tak przemyślnie, że nikt tego jeszcze nie znalazł. Chyba że kiedyś wygrzebał to jakiś chłop, papiery wyrzucił albo spalił, a w skrzyni miesza paszę dla świń. Kiwnąłem głową. Jeszcze godzinę najwytrwalsi siedzieli przy ogniu, śpiewając szanty. Co robimy jutro? Zapytała mnie Zosia, zaszywając się w swoim śpiworze. Muszę dać dętkę i oponę do naprawy albo kupić nową. Dzisiaj w lesie straciliśmy zapas. Rano Jacek przewiózł nas pontonem do Doby. Zbliżałem się do Rosynanta z pewnym niepokojem. Był on uzasadniony, gdyż ujrzałem, że mam cztery piękne kapcie. Ktoś pociął opony ostrym jak brzytwa nożem. Prowizorycznie załatałem dziury, włączyłem pompowanie kół i powoli ruszyłem do Giżycka. Zosia z Jackiem postanowili pojechać ze mną. Dziewczyna chciała pokazać bratu twierdzę Boyen i miejsce ukrycia wiadomości Belowa. Gdy byłem zajęty klejeniem, podszedł do mnie piegowaty przedstawiciel miejscowej inteligencji w wieku szkolnym. Fajny wózek, powiedział. Tyle, że trochę kulawy, mruknąłem. To taki ryży na motorze to zrobił, dodał dzieciak. Przyjechał chyba z Giżycka. Aha, tylko tyle powiedziałem. Chłopak wsiadł na rower i pojechał gdzieś piaszczystą drogą. Mogłem się domyślać, kto to zrobił. Zastanawiało mnie tylko, czy to zemsta, czy pomysł Batury i skąd Ryży, którego poznałem w Tequili, wiedział, gdzie jestem.